Bajeczne czytanki.
Lodowa Kraina i tajemnica tęczowego loda. Na końcu pewnego spokojnego miasteczka była ulica, która pachniała truskawkami. Nie bez powodu nosiła nazwę Truskawkowa. Latem kwitły tam czerwone róże, rosły słodkie poziomki, a wieczorami całe powietrze wypełniał zapach wanilii i cukrowej waty. W jednym z domów z zielonymi okiennicami mieszkała trójka rodzeństwa – Lena, Jaś i mały Franuś. Lena miała siedem lat, dwa rude warkoczyki i notes, w którym rysowała swoje marzenia. Jaś był starszy, miał dziewięć lat i znał na pamięć wszystkie smaki lodów świata. A Franuś, choć miał zaledwie cztery latka, potrafił zjeść trzy gałki lodów szybciej niż pies zlizuje miskę. Ich ulubionym miejscem na świecie była lodziarnia pani Lukrecji. Pachnący sklepik z wielkimi oknami i dzwonkiem nad drzwiami, który brzmiał ding, ding za każdym razem, gdy ktoś wchodził. Tego dnia wszystko wydawało się takie jak zwykle, dopóki nie spojrzeli na tablicę z nowymi smakami lodów. Na czarnej tablicy z kredowymi literami widniały znane i lubiane smaki. Waniliowy, czekoladowy, truskawkowy, pistacjowy, malinowy. Ale na samym dole pojawił się nowy napis, lśniący jakby ktoś pisał tęczą. Tęczowy lód, tylko dla odważnych. Dzieci spojrzały po sobie. Lena poczuła, jak serce bije jej szybciej. Jaś zmrużył oczy z ciekawością. Franuś wskazał paluszkiem i pisnął. Ja chcę tego tęczo, tęczo lodzika. Pani Lukrecja, starsza pani z fioletowym kapeluszem i złotym zegarkiem na łańcuszku, nachyliła się przez ladę i powiedziała cicho, prawie szeptem: tego smaku nie ma w menu przez przypadek. Tęczowy lód wybiera tych, którzy mają odwagę i dobre serce. Dzieci nie wahały się ani chwili. Każde z nich dostało po jednej małej, połyskującej gałce, która mieniła się kolorami. Różowym, niebieskim, złotym, zielonym. Lena polizała jako pierwsza. Gdy tylko lód dotknął jej języka, wszystko zamarło. Wiatr przestał wiać. Zegar się zatrzymał. Nawet dzwoneczek nad drzwiami lodziarni zamilkł. Lena zamknęła oczy i nagle poczuła, jak unosi się w górę. Lekko, jak piórko. Kiedy je otworzyła, leżała na miękkiej, różowej chmurze z waty cukrowej. Jaś i Franuś również tam byli. Zdziwieni, ale rozbawieni. W tle słychać było melodyjkę graną przez ptaki, które wyglądały jak lizaki na skrzydłach. Nad nimi pojawiła się ogromna brama z napisem „Witamy w Lodowej Krainie”.
Chmurka powoli zaczęła opadać. Dzieci trzymały się za ręce, nie wiedząc, co je czeka. Lądowali na łące zrobionej z lodów waniliowych. Drzewa wokół miały korony z bitej śmietany i liście z cienkich plasterków kiwi. Motyle były z galaretek, a rzeka z gorącej czekolady. Z naprzeciwka nadchodziła wysoka, elegancka postać. Miała suknię jak z lodu śmietankowego i włosy upięte w rożki waflowe. Witajcie, mali podróżnicy, powiedziała ciepłym głosem. Jestem pani Śmietankowa, królowa tej krainy. Tylko ci, którzy mają czyste serca, mogą tu trafić. Ale wasza obecność nie jest przypadkiem. Dzieci spojrzały po sobie nieco zaniepokojone. Nasza kraina jest w niebezpieczeństwie, powiedziała królowa poważnie. Lodowy cień powrócił. Kradnie kolory, smaki i radość. Jeśli nie powstrzymamy go na czas, wszystko stanie się przezroczyste i nijakie. Franuś przełknął ślinę. Lena chwyciła go za rękę. Co możemy zrobić? Spytał Jaś. Musicie znaleźć zaginiony składnik, który ma moc przywracania smaku, odpowiedziała pani Śmietankowa. Ale uważajcie. Lodowy cień was obserwuje. Dzieci wyruszyły w drogę. Najpierw przeszły przez las sorbetowy, gdzie drzewa miały kolorowe owoce z zamrożonego soku, a liście chrupały pod nogami jak lód malinowy. Potem musiały przepłynąć przez czekoladową rzekę na tratwie z pianek. Po długiej wędrówce dotarły do góry lodu cytrynowego. Na samym jej szczycie rosła tylko jedna roślina, tęczowa truskawka, mityczny owoc, który zawierał wszystkie smaki świata. Ale wtedy, nagle, zrobiło się chłodniej. Z cienia wysunęła się ciemna postać, wysoka, cicha, bez twarzy. Jego ciało było zrobione z szarego lodu, a z oczu bił chłód. To był lodowy cień. Truskawka należy do mnie, powiedział głosem jak mróz. Lena, Jaś i Franuś stanęli razem, trzymając się za ręce. Ciemna postać zbliżała się coraz bardziej. Jej kroki nie wydawały dźwięku, ale tam, gdzie stąpała, ziemia zamieniała się w szary, matowy lód. Dzieci stały jak zaczarowane. Lena ścisnęła dłoń Franusia. To on, szepnęła. Lodowy cień, powiedział Jaś, próbując nie pokazać strachu. Cień zatrzymał się tuż przed nimi. Nie miał ust, a jednak przemówił. Oddajcie mi tęczową truskawkę. W zamian dam wam wszystko, o czym marzycie. Setki gałek lodów, słodkich jak nigdy wcześniej. Franuś spojrzał na brata i siostrę, a potem pokręcił głową. Nie chcemy więcej lodów, jeśli nie mają smaku radości, powiedział cicho. Cień drgnął.
Nikt wcześniej mu się nie sprzeciwił. Z wściekłości zaczął zamrażać wszystko dookoła. Drzewa kruszyły się jak szkło, niebo zgasło. Dzieci próbowały uciekać, ale lód rósł szybciej niż ich kroki. Wtedy Lena przypomniała sobie o czymś bardzo ważnym. W kieszeni Lena trzymała mały medalion w kształcie serca. Był pusty w środku, ale pachniał lodami waniliowymi. Mama podarowała jej go na urodziny razem z lodem w kształcie kotka. Lena otworzyła medalion i przycisnęła go do piersi. Prawdziwy smak nie jest w gałkach, tylko w tym, co czujesz, powiedziała, a jej głos rozbrzmiał echem po całej dolinie. Prawdziwy smak to miłość, wspomnienia i dobro. Z medalionu rozbłysło ciepłe światło. Tęczowa truskawka, która leżała między nimi a cieniem, zaczęła błyszczeć i unosić się w powietrzu. Lodowy cień cofnął się. Co to za uczucie? Wyszeptał, a z jego oczu spłynęła pierwsza pojedyncza łza. Cień przestał być groźny. Stał teraz nieruchomo, jakby nasłuchiwał. Nikt nigdy nie podarował mi ciepła, powiedział. Kiedyś byłem chłopcem, tak jak ty, spojrzał na Jasia. Ale z czasem wszystko, co kochałem, znikło. Smaki, kolory, uśmiechy. Zamarły. Franuś podszedł do niego i podał mu rękę. Możesz z nami wrócić. Możesz znów poczuć smak. Wtedy coś niesamowitego się wydarzyło. Szary lód pokrywający cień zaczął pękać. Z jego wnętrza wyłonił się chłopiec, starszy od Jasia, z oczami pełnymi światła. Dziękuję, powiedział, za to, że mi przypomnieliście. Tęczowa truskawka spadła miękko w dłonie Leny. Kraina zaczęła się budzić. Dzieci wróciły do pałacu śmietankowego, niosąc truskawkę jak skarb. Królowa pani Śmietankowa nie kryła łez wzruszenia. Udało się. Ocaliliście lodową krainę. Cała kraina zadrżała z radości. Smaki wróciły. Kolory błyszczały. Z drzew zaczęły spadać kolorowe konfetti z płatków lukru. Zrobiono największy lód świata. Tęczowy lód, który miał w sobie nutę malin, miętową świeżość, karmelową miłość i kropelkę odwagi. Lodowy cień, a raczej chłopiec imieniem Lód, został strażnikiem smaku, który miał pilnować, by nikt już nigdy nie zapomniał o tym, co w lodach najważniejsze – radości dzielenia się. Gdy dzieci się obudziły, były znów w swoich łóżkach. Słońce zaglądało przez okno. Czy to wszystko był tylko sen?
Na parapecie leżały trzy małe lody w rożku. Każdy z nich błyszczał jak tęcza. A obok karteczka z literami zrobionymi z lukru. Smak, który pamięta, jest smakiem, który trwa. Gdy zatęsknicie za przygodą, wiecie, co trzeba zrobić. P S Zawsze dzielcie się lodami. Lena uśmiechnęła się do braci. A potem wszyscy troje zrobili to, co było oczywiste. Podzielili się lodami, po jednej gałce dla każdego. I w tym właśnie tkwiła magia.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.